Czy cierpisz na bóle w okolicy szyi, często masz dużo stresu lub Twój kręgosłup jest obciążony? Wypróbuj Medivon Smart E M S, aby pożegnać ten problem. Dzięki właściwościom korzystnym dla zdrowia zmniejsza wadliwe ułożenie głowy i ryzyko bólu szyi i objawów towarzyszących. Smart E M S idealnie pasuje do Twojej szyi. Pilot zdalnego sterowania z wyświetlaczem L C D umożliwia kontrolę i monitorowanie zabiegu. Tutaj możesz między innymi dostosować intensywność pozycji, poziom oraz ustawić timer. Niskoczęstotliwościowa elektrostymulacja to sprawdzona i całkowicie bezpieczna metoda walki z problemami kręgosłupa. Prądy E M S stosuje się w medycynie estetycznej do rehabilitacji i terapii. W skład zestawu wchodzą dwie elektrody, które można umieścić w dowolnym miejscu na ciele. Posiada aktywną funkcję rozgrzewania, która zapewnia przyjemne odczucie ukojenia, co przyczynia się do większego komfortu i relaksu użytkownika. Dzięki regularnym impulsom elektrycznym Smart E M S poprawia krążenie krwi w górnej części kręgosłupa i uwalnia od przewlekłego bólu. Masaż wibracyjny wzmacnia odporność i poprawia samopoczucie przede wszystkim jesienią i zimą. Używaj urządzenia do masażu jeden dwa razy dziennie przez dziesięć dwadzieścia minut z impulsami elektrycznymi i piętnaście trzydzieści minut w trybie termicznym. Z inteligentnym timerem można optymalnie monitorować czas trwania zabiegu. Lekka i bezprzewodowa konstrukcja Smart E M S pozwala na zabranie urządzenia wszędzie. Zwolnij się z dolegliwości, zmęczenia i niewłaściwej postawy głowy. Wypróbuj nowoczesny Smart E M S od Medibond.